Mic on. Charging battery.
Tara, tara, tara. Tu już się włączy kłota. Pa. El dramato. Edit. Ciekawe, to jeszcze już mnie słychać? Serio? Tak? Kuła? Już mnie słychać? Kuła? <clears throat> No jeszcze tak nie zdążyłem poustawiać. Czemu to się startuje z automatu jako publiczne kuła? Ja. To jest po prostu, ja wam powiem, kuła, to nawet kuła nie jest śmieszne kuła. To jest normalnie mało śmieszne. Czekajcie, czekaj, poustawiam się do końca. Co tu tylko jeszcze, kurde, maile chciałem pozwolić. <clears throat> Kuła, no! Zobaczcie, jak to długo się kuła się ten, uruchamia się kuła. Nie wiem dlaczego. Niby nic na tym Windowsie nie mam. Jedyne, co na tym Windowsie mam, to są update'y. I z każdym jednym update'em ten komputer chodzi jak kupa gówna. Autentycznie. O, dostałem kasiorę oczywiście. Gówno, bo gówno, ale lepsza taka niż żadna. No dobra, no co? No dobra, trzeba teraz, słuchajcie, dopasować się do O B S a. Niestety. Czy dźwięk jest, tak? Słyszycie moją, kuźwa, moją paszczę? Dobra, jest dobrze. <clears throat> Znaczy, teoretycznie jest dobrze. Jakoś dziwnie to działa, kurwa, ta gra, nie wiem czemu. Ani modów, ani jakiś update jeszcze się zrobił przed chwilą.
Trudno wyczuć. <clears throat> Trudno wyczuć. Siema, siema, witam wszystkich po kolei jak leci. Kurde, ale normalnie szok. Jaki szok! Dobra, muszę drzwi pozamykać moment, bo tu kurde młodzież jeszcze w szkole jest, się okazuje. A musiałem jeszcze coś tu papu zrobić, coś tam, coś tu, coś teges, szmeges. I to kurde, tak się, czas się ten... Czas się rozciąga się. Siema, siema, witam, witam serdecznie. Włączę sobie jeszcze na tableciku. Po tablecie włączę sobie C P C po tablecie podgląd, żeby było, że mógł szybko kogoś wypierdolić, jak będzie za bardzo furczał. I tak w zasadzie nic, żadnych innych zmian nie ma. Tu jakieś dupki wyskoczyły, ale to nie jest ten stream. Tu, ale tu jakie fajne dupki, ja pierdolę, jakie mi fajne sugestie się pojawiają teraz, kiedy muszę stream podglądać. I wiecie co, nie mam tego streama w ogóle u siebie. Hmm. Halo? On mi nie wyskoczył. Na moim własnym kuła tablecie kuła. Kumacie to? Ja pierdzielę. My videos, your channel. Poczekajcie, kliknę. O, musiałem wejść i teraz reklamę muszę zobaczyć, kurwa, nie wiem po co. Wyłącz reklamę. O, jest coś, jest. Ale się dzieje. Ale się dzieje. Ty, no to co? Co lecimy? Co lecimy dzisiaj? Musimy patrzeć, że mam ograniczoną ilość kredytów. Możemy polecić premkami, bo taki miałem delikatny plan. Plan miał polegać na tym, żeby zobaczyć premki, którymi w ogóle da się grać. Czy one są w ogóle jeszcze grywalne w ogóle w tym momencie, na tym stadium gry, które są. Premek mamy dużo, od F szesnaście po mm, kurwa yy, Buicka. <laughs> yy, tego to mamy tutaj. No to był kiedyś fajny czołg, to muszę przyznać, że był fajny czołg, ale on się szybko skończył. Tego też zmęczyli bardzo szybko. Tym T S-em to mam chyba pięć bitew na krzyż i założyłem na niego bardzo wyborne kamo, co zresztą widać. A miłość, kwiaty, opiaty, to co, polatamy chwilę premkami? Zobaczymy, co się będzie działo, jak to w ogóle działa. Strasznie mnie ciekawi, co oni z tym kóła zrobili. Co to jest na dwie godziny? O, pyk. Jakiś hajc, hajcu to nie mam, bonusów wszędzie. Nie ma nic na dwie godziny to kóła. Tu są trzysta procent na godzinę, o. I tak myślę po cichu, może zaczniemy od, od lajcików, co? Dywizję lightową byśmy przeskoczyli i potem pójdziemy mocniej, albo według może waszego uznania. Tak naprawdę mi to wsio rawno. Eee, to. Pokaż tego, Ebra. Ebr też podobny setup. Ocean Eleven. I pokaż Kargula, kurwa.
Kargul tylko widzę, że ma popindolone moduły. Czyli albo wenta, albo optykę. Można mu przerzucić, co zrobimy mu tak, żeby było troszkę mocniej. I będzie. A czemu? A, bo to jest ta sama drużyna w G. Dobra. Chodźcie, spróbujemy jakoś walajcikiem rosyjskim, jednym z moich takich najprzyjemniejszych czołgów, najbardziej wymagających w sumie. Siema, siema, witam wszystkich serdecznie, witamy na kanale Magdy Gessler. Będziemy tutaj smażyć kotlety, kurwa, niemieckie, francuskie, japońskie sushi upitolimy. Nie, co ty, wenecki piętnaście centów jakby dali za kamerę, to było zajebiście. Jakby za reklamę dali piętnaście centów, człowieku. To w Family Content to nie jest Family Content. Kurwa, człowieku, siedzi tata za komputerem, dzieci oglądają. Jak? Co ty Menecki opowiadasz? Zajebisty. Nikt kurwa nie przeklina, elegancko trzymamy się fasonu. Mamy dziesiąty tier, trzy arty.
Ja jestem w ósemce w lajcie, jest naprawdę zajebiście. Zmieniamy content, idziemy na dychy, nie?
Ja już, już w tym momencie poczułem w zwieraczu autentycznie taką silną, silną, taką naprawdę bardzo silną wolę i chęć nie grania już to, kurwa. Wargaming, kurwa. Przecież ten Chieftain nas rozjebie, kurwa, gnój po polu. No chyba że z bolcem, nie? Patrzę na ten, ale jakoś mi laguje gra, ja wam powiem, taka jest opóźniona, jakaś taka powyłączane jakieś bzdury mam. Nie jest tak płynnie jak zawsze, jak, jak być powinno, nie? O! Spotnąłem Judasza, on mnie nie widział. Kurwa, to musi mieć mocną załogę, skoro mnie nie widział. Drzewo rozwalę za chwilę, słuchajcie, nie? O kurwa, mówiłem, że będzie afera. O! Jo! O, się patrzy na mnie, o! O, wykorzystuje swoją zajebistą depresję. On będzie mnie, on mnie załatwi na depresję. On sprawi, że będę tak wkurwiony. Taką deprechę będę miał. O, mam sto sześćdziesiąt damage'a, ale nadzieję się bawię. Wybornie się bawię. Rozwalimy drzewo przy następnej ucieczce, ok? Żeby mi ten kurwa Judas nie widział, bo on jest kurwa Judas agresor. Patrzcie, wceluję mu w dupę? Nie. To jest... Yy, nie widzę, nie mogę, nie mogę. Chciałbym walnąć, żeby mu rozpaliło końcówkę, żeby mu zwieracz eksplodował. Nie dam rady, musi cofnąć trochę. Chyba że jadam na jedynce do przodu? Też nie. Ale jest twardy, słuchajcie, ma w dupie wszystko.
Czy ktoś, przepraszam, mógłby go wystraszyć, jak on się cofnie, to mu jebnę? Halo? Hel, pani Haniu? Pani cofnie? No fuck. Tylko dupą, no. Patrz, jak on wierzga tą swoją dupą. Wejdzie czy nie? Chodźcie, spróbujemy. <laughs> Ale nie zobaczył mnie, nie zo- o, zobaczył mnie, kuła. Przewalę drzewo, będę tu udawał, że wiecie, że ten, nie, że tu jestem. <clears throat> Ale ucieknę. Nie, Udes uciekł, hej! To jadę po te dwadzieścia osiem wtedy. Fucking shit, widzieliście to? Ale kurwa, aż się podnieciłem, nie? Taka kometa Harleya przeleciała. Nie wiem, czy nie lecieć tam za mocno. Ja bym tu leciutkie zrobił takie kurwa otwarcie, wiecie, jeszcze zobaczył kto, co, gdzie jest. On jest tam, ej, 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 ej. To on mnie teoretycznie nie zobaczy. Puść mnie, puść mnie, Halinka. Jadę po arty, ale temu trzeba byłoby zapierdolić. Odsunę się tutaj, widzicie, żeby tam nie strzelał. Robię taki delikatny wymyk. Wymyk, odmyk. Dziękuję, dobrze, nie musiałem strzelać, ale mam spota i to jest kurwa nieprzyjemna sytuacja, wam powiem. To jest bardzo nieprzyjemna sytuacja. Mamy siedemset spota, jesteśmy... Ale mi przelagowało kompa, fuck! Myślałem, że nie wejdę w zakręt, kurwa, nie wyjdę, o kurwa. Ole go kurwa załatwiłem. Patrzcie, jak on się obraca, patrzcie. Widzieliście to, kurwa, jak on się obraca? Dostał turbinkę, co zamontował. Pierdolony, kurwa. Tamten mi jebnie, bo tutaj, kurwa, nie mam opadu. Uwaga, on mnie, on mnie trafi, widzieliście? O, nie mam opadu, nie miałem możliwości opaść. Jebany, kurwa, przycelował cwel. Niemyty. Widzicie, jak to jest z tymi, kurwa, artyleriami? Nie to, że siedzi i wkurwia cały wieczór, to jeszcze, kurwa, szybciej się obraca teraz, nie? One w ogóle powinny takie, po takiego na jednej, na jednej stopie takie baletki mieć i... I, i w kółko robić, kurwa. Ale przelagowało mi, kurwa, kompa. Naprawdę, coś, coś jest nie hello. O! Chuj, tysiąc pinga, nie? I chuj, baw się, nie? Czy jestem, kurwa, na rumuńskim serwerze, czy co tu, kurwa, chodzi? Co tu się, kurwa, dzieje?
Ping mam straszny i skacze jak stara kurwa. Stara kurwa, no wystarczy, nie? Chyba większego... O nie, nie da, nie da rady grać, chłopaki. tysiąc dwieście, czterysta, patrzcie. No to jest niemożliwe, żeby to było u mnie w domu, kurwa. pięćset, tysiąc, fuj, baw się. Siema Domajty, siemanko, witam wszystkich po kolei, patrzę na ping, co się dzieje. Nie da się kurwa grać, nie? A to nie jest kurwa, czekajcie, ja sobie przepinguję mój kurwa router, poczekajcie moment. No to jest niemożliwe, żebym ja miał taki kurwa chujowy internet, no bez jajec, nie? Aha, pokaż mi sieć. No takie kurwa jaja było ostatnio, coś się dzieje. A to chyba, że nie wiem co się dzieje. O Jezu, teraz kurwa zmienili wszystkie ustawienia, kurwa w tym durnym jebanym Windowsie, nic nie widzę. D N S, przepinguję sobie D N S-a, to D N S-a, poczekajcie, raz, dwa i tutaj mam. Pokaż się. Pyk. Kurwa, dobrze wygląda. No kurwa, nie da rady, no kurwa trzysta, czekajcie, może dropnie. Nie, ni chuja. A ten jeszcze kurwa, on chce mi zajebać. No jest A F K. No kurwa, strzelanie wam powiem z takim pingiem jest lepsze niż jeżdżenie, nie? Będę musiał grać artą. Ale naprawdę, no kurwa, nie jest śmieszne, nie? Kiedy ty chcesz skręcić w lewo, pojazd jedzie w zupełnie innym kierunku. A stój, wróć. Nie no, na centralu jestem, no kurwa, nie mogę być na South America. Niby jest trzydzieści cztery pingu. Czekajcie, muszę zapytać, czy młody coś ściąga.
Niemożliwe, kuźwa. Potem jest jeszcze jedna różnica, że ten komputer jest podłączony na kablu do, do routera. Więc mam ten priorytet, że, że najpierw obsługuje, router obsługuje... Patrzę na to, to nie, to jest wszystko wyłączone. Najpierw router obsługuje to, co jest na kablu, a dopiero później obsługuje to, co jest na Wi-Fi. Prosta reguła, ale no dlaczego takie były skoki? Słuchajcie, znowu wyszedł, wyszedł z progu z trzysta siedemdziesiąt trzy, nie? Fuck, to nie jest śmieszne, kurde, słuchajcie. Co nie mają W Z T? O, to tylko jest light versus light. Spróbuję coś spotnąć tym kopytkiem, nie? Bo W Z T prędzej spotnę niż ona mnie. Tylko że ona gra w Plutonie z Artą. sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, tak patrzę, kurwa, to jest takie... Ale kurwa laguje w chuj, nie? No i co? Na chuj mi z takiego kurwa spotowania, widzicie? sto trzynaście, sto pięćdziesiąt, nie wiem co się dzieje, słuchajcie. I szarpie kurwa pingiem, nie? Ale widzę, u, u was to widzę tak jak mam podgląd, to, to nie jak cholera, nie? Czy mi się wydaje? Nie, kurwa, nie umiem tym grać. Gun handling na tym to jest El Dramato. Uspokoiło się, ale ty, ale u was widzę jest dramat, nie? <clears throat> No właśnie. Czekajcie, zapytałem młodego. Nie, nic nie ściąga. Dobra, zróbmy tak. Ja po prostu będę musiał to rozłączyć i spróbujemy. Jeszcze mi kurwa zajebał, no. Frajer jebany.
Nie, u mnie się uspokoił na trzydzieści czterdzieści, ale coś jest nie hello, nie? Będę musiał router zrestartować, bo widzę, że to kurwa tutaj do innego wniosku nie dojdę tak szybko, nie? Nie, gun handling na tym pojeździe jest do dupy. L W Z to tam jest. No dobra, no to ja mam pole manewru tak naprawdę tym kopytkiem teraz. No dobra, słuchajcie, no co ja mam powiedzieć? No spróbuję to teraz naprawić, spróbuję tę grę tutaj dokończyć tak jak należy. No widzę, co się dzieje, mam podgląd, nie? Czyżby O B S, kurwa, jakieś nowe ustawienia, coś mu się popierdoliło w głowie, co? Co myślicie? Gdzie jest ten fałek? Tu będzie. Straszne. Siemka, siemka. Ale mukę zrobiłem na ręcznym. Ale i tak zdycham teraz. Dobra. Czekajcie, jeszcze tylko zobaczę tutaj na O B S-ie, co się dzieje. Nie, O B S jest kurwa, on nic nie widzi, on jest w porządku. Czekajcie, jeszcze tylko zobaczę. Ty, a słuchajcie, tu jest lepszy numer. Mi się wydaje, że O B S się wypierdolił, jeżeli mam być kurwa szczery. Aha. Kurwa.